Witam w kolejnym odcinku porad ziołoleczniczych. Trzeba pamiętać, że człowiek dzisiejszy obraca się wręcz zabójczym środowisku, kochani. Zamiast tlenu często wdychamy gazy spalinowe, rakotwórcze, zamiast częstych związków chemicznych, organicznych zawartych w płodach ziemi, spożywamy w pokarmach sztuczne nawozy chemiczne, czego ludzki organizm raczej nie toleruje. Na domiar złego technika, no i oczywiście szaleńcze tempo dzisiejszego życia szarpie ponad granicę wytrzymałość przede wszystkim nasz system nerwowy, no co w efekcie prowadzi do nerwic serca, niewydolności krążenia, zawałów serca oraz różnych innych przypadłości. Kontynuując nasze porady, w dzisiejszym odcinku będę mówił o nadciśnieniu tętniczym. Kochani moi, rozróżniamy nadciśnienie tętnicze samorodne i pochodne. To jest takie, które jest powstałe na tle innych chorób, takich na przykład jak tutaj można wymienić niewydolność nerek i trzustki oraz oczywiście schorzenia różne wątroby. Nadciśnienie, jak każda nieprawidłowość serca, jest bardzo niebezpieczne, gdyż może spowodować pęknięcie naczynka krwionośnego w mózgu, czego następstwem może być paraliż, a nawet śmierć. W takich przypadkach obok środków farmakologicznych trzeba często też pomocniczo, tutaj właśnie wynika to z moich porad, leczyć się ziołami. Za chwileczkę przedstawię, jaki napar powinno się stosować. Proszę go tylko pić 2 razy dziennie, rano i wieczorem po szklance. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie porady ziołoleczniczej. Jeśli Państwu się spodobało, proszę subskrybować kanał. Zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych odcinków porad ziołoleczniczych.